Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dziś przygotuję schab po holendersku. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy około kilograma schabu, 400 g pieczarek, 3 średniej wielkości cebule, 2 jabłka, 4 ząbki czosnku, natkę pietruszki, bulion 500 ml, może być z rosołu albo z kostki. Dodatkowo przyprawy: liście laurowe, ziele angielskie, pieprz kolorowy oraz tu mam w moździerzu już przetarty pieprz oraz sól. Do zatrzepania będziemy potrzebować 3 łyżki śmietany i 2 łyżki mąki. Mięso będziemy podsmażać na oleju. Zajmijmy się mięsem. Ja już je pokroiłam w taką grubszą kostkę. Tak teraz będziemy je podsmażać na oleju. Na początek rozgrzewamy patelkę. Gdy patelka nam się rozgrzeje, wlewamy olej i wkładamy mięso. Mięso obsmażamy z dwóch stron. Gdy mięso nam się już zarumieniło, przypiekło, zalewamy bulionem albo przekładamy do większego garnka, tak jak ja to zrobię. Mięso przełożyłam do innego garnka, dlatego że łatwiej będzie mi gotować. Zalewamy mięso bulionem. Dodajemy przyprawy, liście laurowe, ziele angielskie oraz pieprz i dusimy na małym ogniu pod przykryciem. Kiedy mięso się dusi, pokrójmy pieczarki. Jeśli mamy duże pieczarki, obierzmy je. Jeśli są one małe, tak jak u mnie, nie musimy ich obierać. Kroimy je w plasterki.
Cebulę kroimy w półplasterki. Pozostał nam jeszcze czosnek. Zgniatamy go i kroimy. Ostatnim, co musimy zrobić, to zetrzeć jabłko. Jeśli chcemy, obierzmy je ze skóry. Ja tego robić nie będę. Bierzemy tartkę i ścieramy na grubych oczkach. Gdy już wszystko pokroiliśmy, mięso się nam dusi w garnku. Możemy zająć się podsmażaniem cebuli. Do tego będziemy potrzebować patelki. Już tu mam wlane odrobinę oleju. Rozgrzewamy olej. Olej nam się podgrzał. Wsypujemy cebulę i ją podsmażamy. Gdy cebula zacznie nam się zarumieniać, dorzucamy czosnek i również podsmażamy razem z cebulą. Czosnku nie należy dawać wcześniej. Jeśli długo będzie podsmażany, zrobi się gorzki. Gdy cebula zrobiła się miękka, lekko zarumieniona, przekładamy cebulę do... Przemieszajmy i dalej go duśmy. Teraz czas na pieczarki. Robimy to samo. Ja na tej samej patelce je podpiekę. Odrobina oleju. Patelka już jest gorąca po cebuli, więc olej się nagrzał. Możemy przełożyć pieczarki. Gdy pieczarki zmniejszyły swoją objętość i lekko się podsmażyły, dodajemy do nich przyprawy. Ja tutaj dodaję pieprz oraz sól. Pieczarki z przyprawami wymieszane.
Tak więc teraz jabłka. Chwilę podsmażamy jabłka z pieczarką. Jabłka powinniśmy podsmażyć około minuty. Po 35 minutach mięso powinno być już miękkie. Sprawdźmy. Widelec wchodzi, mięso jest miękkie. Dodajmy zatem pieczarki. Gdy dodaliśmy pieczarki, przemieszajmy. Gotujemy go jeszcze pod przykryciem 5 do 10 minut. Gdy sos już jest prawie gotowy, zróbmy zatrzepkę. Potrzebujemy do tego słoik, w którym będziemy roztrzepywać mąkę. Tutaj mam 2 łyżki mąki i zalejmy ją odrobiną wody. Roztrzepmy ją dobrze. Najlepszy sposób jest właśnie ze słoikiem, bo wtedy możemy potrząsać i mąka się rozpuści. Kiedy mąka się rozpuściła, dodajmy śmietanę. I zróbmy to samo. Roztrzepmy śmietanę. Śmietana również jest roztrzepana. Wlejmy zatrzepkę. Wymieszajmy ją. Poczekajmy, aż się zacznie gotować i gotujmy jeszcze tak minuta, dwie, aby mąka straciła swoją surowość. Schab w sosie jest już gotowy. Sos mamy gęsty, a schab mięciutki. Gdy wyłączymy palnik, dosypmy natki i ją wymieszajmy. Moja dzisiejsza propozycja podania schabu jest z ryżem i ogórkiem kiszonym. Można schab podać również z ziemniakami, z kaszą, ewentualnie z kluskami śląskimi czy kopytkami. Sprawdźmy, jak smakuje. Mięso jest delikatne, mięciutkie.
Schab uważam, że jest bardzo dobry i polecam każdemu. Jak zrobić ogórki kiszone, również znajdziecie na moim kanale. Link w opisie. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję.